28 lipca 2021 roku, tuż przed północą. W Essex, w hrabstwie Baltimore w stanie Maryland, nocny spokój zostaje przerwany dźwiękiem policyjnej syreny. Funkcjonariusze zatrzymują samochód, który przekroczył dozwoloną prędkość na bulwarze wschodnim. Brzmi niewinnie. Poczekajcie. Za kierownicą siedzi 30-letnia Nicole Johnson, obok niej jej koleżanka. Rutynowa kontrola szybko ujawnia, że pojazd ma fałszywe tymczasowe tablice rejestracyjne, a sama Johnson nie posiada prawa jazdy. Wtedy jeszcze nikt nie wie, że ten banalny drogowy incydent jest tylko początkiem historii, która wstrząśnie całą Ameryką. Kiedy funkcjonariusz informuje ją o wykroczeniach i okoliczności odholowania pojazdu, jej reakcja jest co najmniej dziwna, a dla postronnego obserwatora mogłaby brzmieć jak czysty cynizm. To nie ma znaczenia. Za 5 dni i tak mnie tu nie będzie. Zobaczycie mnie w wiadomościach. To będzie mój wielki debiut. Zgodnie z procedurą policjant prosi Johnson o opróżnienie samochodu z jej rzeczy. Kiedy otwiera bagażnik, uderza go niezaprzeczalny zapach rozkładu. Wtedy też policjant, aby się upewnić, odchodzi na bok ze swoim partnerem i prosi, by ten podszedł do bagażnika auta i dał mu znać, co czuje. Instynkt tym razem nie zawodzi stróżów prawa. Dodatkowo policjant zauważa w jednej z toreb larwy. Johnson usiłuje go uspokoić, mówiąc, że w środku są tylko brudne koce, ale jej nerwowe zachowanie wzbudza coraz większe podejrzenia. Kobieta na przemian krzyczy, płacze, dodając, że jak ma się zmienić, jak zacząć od nowa, skoro co chwila jest jakiś problem. Policjanci stanowczo nakazują jej, aby kontynuowała otwieranie toreb. Ta robi to naokoło, pokazuje tylko powierzchowne koce i ubrania, dodając, że to brudne rzeczy i nie miała gdzie ich uprać, dlatego wozi je w samochodzie. Policjanci nie kupują tej wersji i w końcu prawda wychodzi na jaw. Odkrycie pierwszego ciała ukrytego w walizce sprawia, że Johnson panicznie próbuje uciec, ale zostaje zatrzymana po krótkim pieszym pościgu. Widok ten jest na tyle szokujący, że jeden z policjantów wpada w panikę, przy tym nerwowo uderzając pięścią w słup, powtarzając: tam jest dziecko, rozumiesz? Malutka dziewczynka. Tam jest dziecko, to jest chore. Kolega próbuje go uspokoić. Na miejscu są tylko we dwoje, więc muszą się otrząsnąć. Na szczęście po chwili na miejsce przybywają detektywi Wydziału Zabójstw, którzy w trakcie przeszukania reszty toreb dokonują drugiego, równie makabrycznego odkrycia. W plastikowym pojemniku leży ciało drugiego dziecka.
Aby zrozumieć, jak doszło do tej tragedii, musimy cofnąć się o 2 lata. W 2019 roku matka dwojga dzieci, Dashel Johnson, przeprowadziła się z Ohio do Maryland. Tam z nieznanych powodów, nie mogąc sama zapewnić im opieki, powierzyła je swojej siostrze, Nicole Johnson. Taka decyzja, podjęta w zaufaniu między rodzeństwem, stworzyła fatalną lukę w systemie. Dzieci, 7-letnia Jocelyn i 5-letni Larry, zniknęły z wszelkich oficjalnych rejestrów. Żadne z nich nie zostało zapisane do szkoły w Baltimore, co oznacza, że żaden nauczyciel czy pedagog nie miał szans zauważyć objawów zaniedbania, które później wyszły na jaw. Tu warto podkreślić, że niestety to właśnie w takich nieformalnych układach rodzą się historie o tak zwanej ciemnej liczbie przestępstw, zbrodniach, które nigdy nie są zgłaszane, ponieważ ich ofiary po prostu znikają z pola widzenia instytucji. Zaskakujące jest to, że to nie była sprawa, która pojawiła się znikąd. Babcia dzieci, Michelle Johnson, wielokrotnie próbowała interweniować. Skontaktowała się zarówno z policją, jak i z Child Protective Services, CPS, wyrażając zaniepokojenie losem swoich wnucząt. Jej wysiłki nie przynosiły jednak zamierzonego skutku. Choć rzecznik CPS potwierdził, że sprawa jest badana, zasady poufności uniemożliwiają ujawnienie jakichkolwiek szczegółów dotyczących zgłoszeń. Ta sytuacja idealnie pokazuje, jak bariery biurokratyczne zaprojektowane w celu ochrony prywatności rodzin w dramatycznych okolicznościach mogą stać się murem, przez który nikt nie ma prawa się przebić. Nawet w przypadku, gdy zaniepokojeni bliscy biją tam na alarm. Kiedy Nicole Johnson została zatrzymana, opowiedziała policji makabryczną chronologię wydarzeń. Według jej zeznań tragedia zaczęła się w maju 2020 roku. Mieszkając wtedy w motelu Regal Inn, wściekła się na swoją córkę i uderzyła ją kilkukrotnie. Dziewczynka miała upaść i uderzyć głową o podłogę, co w konsekwencji doprowadziło do jej śmierci. Johnson zamiast szukać pomocy, spakowała jej ciało do walizki i woziła je ze sobą w bagażniku przez wiele miesięcy. Według jej wersji śmierć młodszego brata, Larry'ego, miała nastąpić w maju 2021 roku. Nicole Johnson twierdziła, że chłopiec położył się spać w aucie i już się nie obudził. Przyznała, że zauważyła ranę na jego lewej nodze, ale nie podała więcej szczegółów na temat jej pochodzenia. Następnie miała umieścić ciało w plastikowej torbie obok zwłok jego siostry. W tym momencie warto zwrócić uwagę na pewne sprzeczności. W niektórych źródłach Johnson mówiła o śmierci Larry'ego w maju 2021, w innych o 2 miesiącach przed zatrzymaniem.
Ten brak precyzji w połączeniu z jej cynicznym tłumaczeniem, że zapach rozkładu to martwy szczur w silniku, pokazuje całkowity brak zdolności do konfrontacji z rzeczywistością. Woziła ze sobą ciała dzieci przez ponad rok, udając, że nic się nie stało. To skrajne zdziczenie i bezduszność w obliczu tragedii, którą sama wywołała. Kiedy ciała dzieci trafiły do biura głównego koronera, ich stan był już na tyle zaawansowany, że w pierwszym etapie śledztwa nie udało się jednoznacznie ustalić oficjalnej przyczyny śmierci. To zjawisko, choć przerażające, jest typowe w przypadkach, gdzie zwłoki są ukrywane przez dłuższy czas. Jednak autopsja ujawniła coś, co było dowodem znacznie mocniejszym niż zeznania Johnson. Siedmioletnia Jocelyn ważyła zaledwie 8 kg, a pięcioletni Larry 9,5 kg. Lekarze medycyny sądowej byli zgodni, że osiągnięcie tak drastycznie niskiej wagi musiało zająć wiele miesięcy niedożywienia. W tym momencie prokuratorzy nie musieli już polegać wyłącznie na słowach oskarżonej, które mogły być w sądzie podważone. Oparli zarzuty na twardym, obiektywnym dowodzie. Zarzuty maltretowania dzieci skutkującego śmiercią opierają się też na fakcie, że Johnson świadomie nie zapewniła im podstawowej opieki, co doprowadziło do skrajnego niedożywienia, a w konsekwencji do ich śmierci. To właśnie ten fakt, że zaniedbanie może być tak samo śmiertelne jak bezpośrednia przemoc, stał się kluczowym elementem tej sprawy. Po ponad 3 latach od aresztowania, w sierpniu 2024 roku, Nicole Johnson poszła na ugodę z prokuraturą. Przyznała się do winy, przyjmując 2 zarzuty maltretowania dzieci ze skutkiem śmiertelnym. Wyrok zapadł później. W lutym 2025 roku Nicole Johnson została skazana na 50 lat więzienia. Wiele wcześniejszych doniesień, które pojawiły się tuż po jej aresztowaniu, podawało błędnie, że wyrok zapadł już w 2021 roku. Finalny werdykt zapadł znacznie później, a jego ogłoszenie zakończyło jedną z najmroczniejszych spraw w Baltimore. Co warto dodać, jej koleżanka obecna z nią tamtej nocy po przesłuchaniu została zwolniona. Historia Nicole Johnson dobiegła końca w sądzie, ale prawdziwa tragedia wydarzyła się dużo wcześniej. Krótkie życie Jocelyn i Larry'ego zakończyło się w samotności, w zupełnym milczeniu, a ich ciała zostały porzucone i zapomniane w bagażniku. Ich śmierć stała się publiczna dopiero, gdy ich zwłoki zostały znalezione, a cała sprawa trafiła na pierwsze strony gazet.
To nie jest materiał o potwornej zbrodni, ale przede wszystkim o tym, jak łatwo jest stracić z oczu najbardziej bezbronne ofiary, które znikają z pola widzenia systemu. I historia to tragiczne przypomnienie, że nawet najbardziej podstawowe formy opieki mogą zostać brutalnie zaniedbane, a konsekwencje bywają tak przerażające, że trudno w nie uwierzyć. To wszystko na dziś, moi drodzy. Uważajcie na siebie i do usłyszenia niebawem.